Siemanko, ostatnio był update Bubble.am, także ja zrobiłem update naszego bocika. Bubble nas nie przechytrzyło. <clears throat> Dobrze. Cały skrypt macie w opisie. No, standardowo kopiujemy to, co tam jest. Wchodzimy tutaj, dodaj nowy skrypt. To wszystko usuwamy. Wkopiowujemy to, co tutaj mamy w naszym pliku pobranym. Wciskamy zapisz. No i jak już mamy gotowe. Odświeżamy. Czekamy chwilkę. No i działa. Proszę bardzo. Powodzonka. Na razie.